To jest trzecia już edycja akcji Mysłowice Czyste Miasto. Jest to akcja, która mobilizuje całe społeczeństwo lokalne do tego, aby angażować się w dbanie o środowisko.
I łączymy przyjemne z pożytecznym i dzieci zadowoleni mogą posprzątać, coś zrobić dla dobrego, dla natury.
No niestety jest to smutne, ale większość lasów jest zaśmiecanych przez ludzi i tak naprawdę de facto w każdym lesie trzeba byłoby posprzątać. Dlatego u nas odbywa się to sprzątanie we wszystkich dzielnicach.
Dostarczamy z naszej strony worki, rękawiczki w tym roku i w poprzednim roku ze względu na pandemię również maseczki. Po to właśnie, aby mieszkańcom było łatwiej sprzątać dane lokalizacje. Później po ukończeniu takiego sprzątania nasi pracownicy zabierają wszystkie worki i oczywiście podlegają te odpady utylizacji.